Moment z poprzedniego sezonu, z którego jestem najbardziej dumna, to?
Myślę, że ten ostatni rekord Polski.
Po ostatnim sezonie nauczyłam się, że
Trzeba się nie poddawać.
mój plan na nowy sezon jest prosty. Chcę.
Poprawić rekord Polski.
W przyszłym sezonie nie mam zamiaru.
Chorować tak dużo, jak było w tym sezonie.
Gdy kończę trening, najbardziej lubię
Poleżeć sobie w łóżku.
to, do czego nigdy się nie przyzwyczaję, to
Myślę. To przejście z zimnej hali na ciepło, na zewnątrz i na odwrót.
umiejętność, której inni mogą mi zazdrościć, to
Luz życiowy.
mój cel na przyszły sezon to.
Medal Mistrzostw Europy.